Kujawsko-Pomorski Impresaryjny Teatr Muzyczny rozpoczął działalność w styczniu 2014 roku. O tym, jak wyglądały pierwsze miesiące działalności i czym instytucja zaskoczy nas w najbliższym czasie, porozmawiam dziś z panią dyrektor. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mówi się, że początki bywają najtrudniejsze. Czy tak było również w waszym przypadku, w przypadku waszej instytucji?
No, rzeczywiście były najtrudniejsze i to nie tylko dlatego, że objęłam w styczniu stanowisko, tylko dlatego, że w styczniu powstała całkowicie nowa instytucja kultury. Czyli miałam siedzibę, byłam ja i puste ściany. Nie miałam współpracowników, nie miałam NIP-u, regonu, biurka i tak dalej, i tak dalej. Więc był to czas pionierski. Od lutego miałam już dwoje współpracowników, czy dwie współpracowniczki, z którymi pracuję do dziś i mam nadzieję, że będziemy jeszcze długo pracować. W międzyczasie doszła kolejna osoba, nasz kierownik techniczny, i to jest trzon naszego etatowego zespołu. Oprócz tego w międzyczasie, ale to oczywiście wszystko wynikało z rozwoju naszej instytucji, zaprosiłam do współpracy, ale to już na zasadach projektowych i współpracy, osoby zajmujące się produkcją teatralną, czy bardziej inspicjenturą, marketingiem, sprzedażą biletów.
Za wami już pierwsza premiera.
Cieszę się, że były różnorodne reakcje i pozytywne, i negatywne. Więcej chyba było tych pozytywnych. Na pewno negatywne zmobilizują nas do jeszcze większego wysiłku, jeszcze większej pracy. Na pewno uświadomiło mi to też to, że forma musicalu jest tak nie do końca obecna w naszym regionie, więc może przed nami jeszcze trochę edukacyjnej działalności.
Państwo w tej chwili zakończyli casting do kolejnego spektaklu. Proszę powiedzieć, jaka była frekwencja, kto przyszedł i czy udało się ostatecznie wybrać aktorów?
Tak, ogłosiliśmy casting do naszych dwóch projektów dla dzieci. Mieliśmy nad wyraz dużo zgłoszeń, bo prawie 50. Z tej no jednak dużej oferty reżyserzy wybrali, zdaje się, 15 i tych 15 osób przyjechało czy przyszło wczoraj na casting. Mamy w tej chwili obsadę do bajki czy bajki muzycznej dla najmłodszych dzieci od 6. miesiąca życia.
Do której muzykę pisze Zbyszek Krzywański, znany muzyk toruński czy ogólnopolski, ale mieszkający w Toruniu. I do bajki następnej, która będzie muzyczną opowieścią familijną, wigilijną, której premierę przygotowujemy na grudzień.
Ujawniono kwotę, którą Pani dysponuje, to jest rocznie nieco ponad 1 000 000 złotych. Czy ta kwota wystarczy?
Tak.
Czy Pani czuje się ograniczona, czy wręcz przeciwnie? Czy ma duże pole do działania?
Wie pani co, 1 300 000 to dużo i mało. Niewątpliwie nie jest to dużo pieniędzy, biorąc pod uwagę fakt, że ja nie miałam nic. Musieliśmy zakupić krzesła i stworzyć na razie prowizoryczną scenę, światła, nagłośnienie i tak dalej. Myślę, że udało nam się wyczarować teatr kameralny, bo na 154 osoby tylko, więc mała kameralna scena, ale ma w sobie pewną magię. Myślę, że to jest magia budynku i dobry duch tego budynku i jego przeszłości, no chociażby z ostatnich lat sztuk pięknych.
Przypomnijmy może, jaki to jest budynek, nie każdy pewnie wie, gdzie mieści się Państwa siedziba.
To jest Pałac Dąbskich na ulicy Żeglarskiej 8 w Toruniu, gdzie do niedawna przez wiele lat, ponad 40 lat, funkcjonował Wydział Sztuk Pięknych Uniwersytetu imienia Mikołaja Kopernika. To jest tuż obok hotelu Gromada. Bardzo piękny, gotycki z barokową fasadą budynek. Sala na pierwszym piętrze, która była dużą salą balowo-reprezentacyjną, zamieniła się w tej chwili w salę teatralną.
Państwo organizują spektakle, zaplanowano około 6 premier rocznie, ale między tymi spektaklami są również inne wydarzenia. Jakie?
Tak, oczywiście mamy też te premiery, to nie tylko są iluś obsadowe sztuki muzyczne, ale między innymi też i recitale. I jednym z nich to będzie nadchodząca premiera w 5 lipca, piosenki z różnych musicali w wykonaniu między innymi Mateusza Burdacha, znanego z Sióstr Pary, który tam grał Bernsteina, przy akompaniamencie Tomka Lewandowskiego, świetnego aranżera, muzyka, pianisty. I to jest nasza propozycja nie tylko na lato, ale zapewne na dłuższy czas. W międzyczasie planujemy kolejny recital, który będzie przygotowany z myślą o pokazywaniu ambitnej literackiej piosenki na terenie województwa. To też będzie nasza własna produkcja, więc produkcje teatru muzycznego to są nie tylko duże musicale. Ponadto też zapraszamy i innych artystów na koncerty u nas.
Gdzie my możemy szukać informacji o wydarzeniach, które będą w najbliższym czasie?
Polecam oczywiście naszą stronę internetową www.teatrmuzyczny.toruń bez polskich znaków .pl. Myślę, że również plakaty, no i za pośrednictwem takich miłych mediów jak Państwo.